Spotykamy się, Monika, w Twoim biurze, w Twoim domu tak naprawdę drugim, zawodowym. Jakbyś mogła powiedzieć, jak to wygląda od kuchni, jak wygląda proces przygotowań do prawa jazdy, jak wyglądają te zajęcia teoretyczne i z czym to w ogóle się je? Jakbyś miała zachęcić kobiety do tego, żeby przyszły i wzięły sprawy w swoje ręce.
Bardzo przyjemny kurs nauki jazdy, który zaczyna się częścią teoretyczną. Do niedawna wykłady prowadziłam tutaj stacjonarnie, teraz przerzuciłam się na online, czyli dostają ode mnie kursanci dostęp do wykładów prowadzonych na żywo. No właśnie biorą udział w nich przez internet, natomiast ja ich nie prowadzę. Prowadzi firma zewnętrzna dla mnie. Po części teoretycznej, tutaj na miejscu odbywa się tylko wykład stacjonarny z ratownikiem, czyli na temat udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. No i co? Po części teoretycznej, krokiem następnym, ponieważ my tu organizujemy kursy eksternistyczne, jest egzamin z teorii. Do egzaminu z teorii kursanci przygotowują się po wykładach, korzystając z bazy pytań egzaminacyjnych, czyli idąc na egzamin zasadniczo wiedzą, jakich pytań na tym egzaminie mogą się spodziewać, ponieważ mają dostęp właśnie do ogólnopolskiej dostępnej bazy pytań tychże właśnie egzaminacyjnych. I po egzaminie z teorii wsiadają do auta. Tak? 30 godzin w kursie, u nas jazdy trwają zawsze 2 godziny, więc jest 15 dwugodzinnych spotkań z instruktorem. A następnym krokiem jest egzamin.
Okej. A jakbyś jeszcze tak mogła powiedzieć, bo myślę, że wielu ludzi o tym nie wie, czym się różni auto takie do przygotowań do prawa jazdy od takiego auta, którym poruszamy się na co dzień na drogach?
Są to auta seryjne, wychodzące z fabryki, tak jak każde inne, przy czym one są dodatkowo wyposażane w dodatkowe pedały. W przypadku skrzyń manualnych tymi pedałami jest na pewno sprzęgło i hamulec. Dodatkowym trzecim pedałem może być pedał gazu, ale nie musi. W przypadku automatu jest tylko hamulec, ewentualnie dodatkowy gaz. No i również musimy mieć dla siebie, my instruktorzy, dodatkowe lusterka. Lusterka zewnętrzne, umieszczane na lusterkach zewnętrznych, tych fabrycznie montowanych, i wewnętrzne w środku.
Czym dla kobiet, bo myślę, że akurat w Twojej szkole większość klientek to kobiety, czym dla kobiet w ogóle jest prawo jazdy?
Ostatnio, tutaj zaznaczam, wyrównują się troszkę proporcje, co mnie bardzo cieszy. Masa młodych mężczyzn również się do nas zgłasza i nie tylko młodych, tych starszych czasem również. Natomiast jakie było pytanie?
Czym dla kobiet jest prawo jazdy?
Czym dla kobiet jest prawo jazdy? No, prawo jazdy jest na pewno zmianą życia na lepsze, bo wygodniejsze.
One stają się bardziej mobilne, bardziej niezależne. Wiadomo, że kobieta bez prawa jazdy, która na przykład ma męża, bardzo często tego męża musi prosić, a zawieź mnie na zakupy, a zawieź mnie tu, a zawieź mnie tam, a potem się okazuje, że ona o nic prosić się nie musi, jest sama niezależna, wsiada w swój samochód, okazuje się, że może więcej, że więcej rzeczy jej się chce. Niejednokrotnie jest to taki zapalnik do działania w ogóle w życiu swoim prywatnym, kiedy okazuje się, że jak one są w stanie zdać prawo jazdy, to potem odważniej stawiają przed sobą kolejne cele i je realizują. Mam przypadki kobiet, dziewczyn, które po zdobyciu prawa jazdy zrezygnowały z pracy na etacie i na przykład otwierały swoją działalność gospodarczą. I wiele różnych aktywności również wdrażały nowych w swoje życie, mówiąc rzecz następującą: Boże, dlaczego ja tak długo czekałam ze zrobieniem tego prawa jazdy?
Super.
Gdybym ja wiedziała, że to tak bardzo poprawi moje życie, polepszy jego jakość, to już dawno bym jeździła samochodem.
Super.
I mówią również, nie wyobrażam sobie życia bez prawa jazdy i bez samochodu.
Masz takie poczucie, że to taka trochę ścieżka do niezależności i do takiego...
Jak najbardziej, jak najbardziej tak. Do niezależności i do odkrywania kolejnych, nowych dla nich stron życia, aspektów życia.
Fantastycznie. A jakbyś tak z własnego doświadczenia, bo domniemam, że śledzisz poczynania swoich kursantów i kursantek w zakresie, ile razy podchodzą do tego egzaminu, to jak to jest z Twojego doświadczenia?
Mhm.
Ile prób podejść zajmuje kobietom, a ile mężczyznom?
Kurczę, nie chciałabym generalizować, natomiast myślę sobie tak, faktycznie być może panom troszkę łatwiej i szybciej przychodzi zdobycie prawa jazdy, aczkolwiek są wyjątki.
Mhm.
Panowie bardziej wierzą w siebie, bardziej zadaniowo podchodzą do tematu i sobie myślą, no dobra, prawo jazdy, co to takiego prawo jazdy? Wiadomo, że je zrobię. Idą i jeśli nawet nie za pierwszym, to za drugim czy za trzecim razem ten egzamin zdają. Natomiast kobiety, one bardzo chcą, ale niejednokrotnie nie do końca wierzą, że może im się to udać. W zasadzie nie lubię mówić udać się. Nie do końca wierzą, że są w stanie to zrobić. Nie raz i nie dwa mówią mi, że zdarzyło się, że ojcowie w nich nie wierzą. Dziecko, po co ci prawo jazdy? Przecież ty się do tego nie nadajesz. Albo mężowie nie do końca są wsparciem dla kobiet i mówią, kurczę, na pewno potrzebujesz tego prawa jazdy, przecież ja cię mogę wszędzie zawieźć. I gdzieś tam takie ktoś wmówił im, że być może, że to prawo jazdy po pierwsze im nie do końca jest potrzebne, a po drugie nie do końca może się te kobiety nadają, więc one mają takie przekonania niewspierające i dlatego czasem, nie mówię, że zawsze, trochę dłużej, mówiąc kolokwialnie, z tym egzaminem na prawo jazdy się bujają.
Czasem tak bywa.
Jakbyś miała tak jedną złotą radę dać kobietom, co zrobić, jak zrobić, żeby się przełamać, nie?
Nie mam złotej rady. Nie mam złotej rady, mogę powiedzieć tylko tyle. Kobieto, jesteś wystarczająca, żeby mieć prawo jazdy. Wystarczy, że w to uwierzysz i postanowisz, że prawo jazdy zrobisz i będziesz je mieć i samochodem na co dzień jeździć. Jeśli kobieta w sobie wewnętrznie nie poczuje tej wiary w swoje możliwości, a przede wszystkim nie stwierdzi u siebie potrzeby posiadania prawa jazdy, to żadne przekonywania nie mają sensu. Tak?
Czyli wszystko zaczyna się w środku.
My same musimy chcieć, po pierwsze stwierdzić potrzebę, tak, chcę jeździć samochodem, chcę, potrzebuję, taki jest mój cel na, nie wiem, najbliższy rok na przykład, a nie na zasadzie, że ktoś wypycha dziewczynę, na przykład rodzice córkę, albo mąż wypycha żonę, żeby to prawo jazdy zrobiła, no bo z drugiej strony też są takie przypadki.
No tak. Tak.
Więc jeżeli kobieta po pierwsze nie stwierdzi u siebie potrzeby, tak ja chcę, potrzebuję i zrobię to, a właśnie po drugie musi stwierdzić, że ja wierzę całą sobą w to, że jest to realne i dlaczego mam tego nie zrobić, skoro tyle kobiet wokół, nie tylko kobiet, ma prawo jazdy.
Zgadza się.
Jestem wystarczająca, ja też mogę.
A czy masz może jakieś takie poczucie, że nie wiem, są potrzebne jakieś uwarunkowania fizyczne, mentalne, żeby to prawo jazdy zrobić? Czy to jest tak, że każdy może przyjść i to prawo jazdy zda? Czy każdy jest w stanie być kierowcą?
Ważne są oczywiście predyspozycje do jazdy samochodem. Jeden ma większe, inny człowiek ma mniejsze. Temu człowiekowi z predyspozycjami jazda samochodem przychodzi łatwiej, szczególnie jeśli mówimy o manualnej skrzyni biegów. Tak? Ta wielozadaniowość w samochodzie, związana po pierwsze z obsługą samochodu, a po drugie z orientacją, co się dzieje wokół, na skrzyżowaniu, na drodze, umiejętność czytania znaków, zauważenia, na jakim biegu jadę, zdążenie z właściwym momentem wcisnąć sprzęgło i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. I jeszcze zorientowanie się, co się dzieje dookoła, bo to też trzeba o tym pamiętać, że
Oczywiście podjęcie dobrej decyzji, czy zdążę, czy powinnam się zatrzymać, tak, przed innym samochodem.
tak.
Więc tutaj jednym przychodzi ta jazda łatwiej, w sensie takim, że w ramach kursu 30-godzinnego oni już po 20 godzinie i również one, bo mówimy tutaj ogólnie, tak, i o kobietach, i o mężczyznach.
Jasne.
Po 20 godzinie lekcji instruktorzy już tak miło sobie siedzą z tym kursantem w samochodzie, rozmawiamy na różne tematy, nie do końca mamy co robić, w sensie już nie poprawiamy tych naszych kursantów, być może od czasu do czasu pojawi się jakiś błąd, który zostanie wskazany i to wszystko. Ta jazda już jest na przykład od 20 godziny płynna i wygląda tak, jak powinna wyglądać na egzaminie, żeby mieć realne szanse na zdanie tego egzaminu. A czasem bywa tak, że 30 obowiązkowych godzin z kursu jest wyjeżdżone i tu podam po prostu skrajny przypadek, a dalej są problemy z ruszeniem z miejsca, tak żeby nie zgasło, czy żeby nie stoczyło się auto do tyłu, czy no nie wiem, jakkolwiek osoba prowadząc samochód stwarza zagrożenie na tyle, że instruktor musi reagować chociażby naciskając na pedał hamulca. Tak?
Jasne.
I tutaj nigdy nie należy skreślić takiego kursanta i powiedzieć mu, słuchaj, ty się nie dajesz do prawa jazdy, zapomnij o tym, że kiedykolwiek będziesz mieć samochód, tylko wiadomo, że trening czyni mistrza, skoro 30 godzin cię nie przygotowało, to znaczy, że musisz tych godzin przejeździć więcej. Ale ile? Nigdy nie jesteśmy w stanie stwierdzić, może 10, a może kolejne 30, prawda?
Jasne.
Natomiast są też takie przypadki, stanowią mniejszość, znaczną mniejszość, natomiast są, że jest godzin, nie wiem, 60 wyjeżdżone, czy może nawet więcej i dalej jest opór materii, jeśli chodzi o sprzęgło, o biegi, auto gaśnie. No i takie różne dziwne historie się w tym samochodzie dzieją i wtedy osoba stoi przed wyborem, przed decyzją, czy zakończyć tę nierówną walkę i pogodzić się z faktem, że w sumie ja nie muszę być kierowcą, bo przecież mogę do końca życia jeździć MPK, albo kobieta może powiedzieć, no przecież do końca życia może mnie wozić mój mąż, albo pomyśleć o alternatywie dużo łatwiejszej, jakim jest samochód z automatyczną skrzynią biegów.
I się poddać? Bo to też jest ważne, że możemy to sobie rozdzielać, tak?
Tak.
Tylko teraz jest pytanie takie techniczne.
Mhm.
Czy jeżeli zdajemy prawo jazdy na skrzyni automatycznej, to czy mamy uprawnienia do jazdy z skrzynią manualną?
Absolutnie nie, nie mamy takich uprawnień, ale jeśli osoba postanowi zawalczyć o prawo jazdy na automat, po tej nierównej, trudnej i długiej walce ogarnięcia manualnej skrzyni biegów, to zawsze po otrzymaniu prawa jazdy i jeździe, samodzielnej jeździe samochodem z automatyczną skrzynią biegów, zawsze może po roku, dwóch, trzech stwierdzić, prawo jazdy na manual jest mi niezbędne do życia.
Okej.
Teraz zawalczę o prawo jazdy na manualną skrzynię, czyli na samochód każdy, niezależnie czy taka będzie, czy inna skrzynia biegów nim, tak, zamontowana.
I wtedy jak ten proces wygląda? Czy tutaj mówimy o powtarzaniu kursu od początku, czy tylko mówimy o tym, żeby zrobić jazdy?
Wtedy mówimy o tym, aby umówić się na egzamin i pójść i go zdać.
Jasne.
Nie ma obowiązku szkolenia dodatkowego.
Okej, super.
Mhm.
Myślę, że to jest też taka wiedza bardzo ważna, bo niewielu ludzi zdaje sobie w ogóle sprawę, jak to wygląda, bo przyznam szczerze, jak rozmawiam gdzieś tam ze znajomymi, którzy jeszcze nie jeżdżą, to zastanawiają się, czy iść na to prawko, czy nie iść, bo tak naprawdę nie wiedzą, z czym to się je i jak to wygląda.
Ale póki nie pójdą na to prawo jazdy, to się nie dowiedzą, z czym to się je.
Zgadza się, zgadza się.
Tak. Wejdę Ci w słowo, były nieraz takie przypadki osób, które właśnie z jednej strony chciały, z drugiej strony nie wiedziały, czego się spodziewać, a tym samym może trochę się obawiały takiego kursu na prawo jazdy i mówiły mi tak, a czy ja bym mogła przyjść, bo to szczególnie właśnie panie, kobiety albo dziewczyny, czy ja bym mogła przyjść tylko na jedną lekcję i zobaczyć, czy mi się to spodoba, czy nie, czy ja będę chciała faktycznie podjąć się tej nauki pełnowymiarowej, czy nie.
Mhm.
No i my musimy powiedzieć, niestety nie ma takiej możliwości. Dlaczego? Bo to znaczy teoretycznie jest taka możliwość, no bo ktoś może zapisać się na kurs i po godzinie może z niego zrezygnować, tak?
Tak.
Ale tutaj trzeba już uruchomić cały proces ubiegania się o prawo jazdy, który zaczynamy od zakładania tak zwanego profilu kandydata na kierowcę, gdzie w celu uzyskania profilu musimy odwiedzić lekarza uprawnionego do badań kierowców, który stwierdzi brak przeciwwskazań do kierowania pojazdami i z takim właśnie orzeczeniem lekarskim udajemy się do Urzędu Miasta, do starostwa, do Wydziału Komunikacji i właśnie składamy wniosek o wydanie prawa jazdy, ale wcześniej o założenie, wyrobienie profilu kandydata na kierowcę.
Mhm. Okej.
Dokument tożsamości, jedno zdjęcie i właśnie orzeczenie lekarskie. I dopiero jak szkoła widzi, że profil kandydata na kierowcę jest nadany, to takiego kursanta może przyjąć na szkolenie.
Mhm.
Nigdy nie wiemy, kiedy nam ten kursant ucieknie, zwieje, po ilu jazdach, tak? Na szczęście doświadczenie mi pokazuje, że raczej w większości przypadków wszyscy ten kurs kończą, co więcej, kończą go zdobyciem prawa jazdy.
No to super. A zdarzyło się, że faktycznie ci ludzie uciekają w połowie kursu i stwierdzają, że jednak nie dziękuję, ja nie chcę?
Są takie osoby, że nam znikają. Czasem w połowie, czasem pod koniec, czasem już w ramach kursów uzupełniających, ale jest tak, że byli i nagle ich nie ma. Ich słuch po nich ginie.
Okej. A to też jest ciekawe, jak myślisz, z czego może to wynikać, że ludzie tak stwierdzają, że chyba jednak ja podziękuję?
Już Ci powiem, czasem są jakieś przypadki losowe, które sprawiają, że już nie ma człowiek możliwości zająć się prawem jazdy, bo spadają im na głowę bardziej ważne dla nich tematy w danym momencie, inne sprawy do ogarnięcia, jakieś rodzinne, czasem zdrowie, czasem jakieś, nie wiem, złamana kończyna, która unieruchamia człowieka na dłuższy okres czasu. Czasem taka prozaiczna rzecz jak finanse. Wiadomo, że zajęcia typu nauka jazdy, lekcje jazdy samochodem, a następnie egzaminy, no to wszystko kosztuje, prawda? Jeśli ktoś ma poczucie, że no nie wystarczy mi jedna godzina i jeden egzamin, liczę się z tym, że godzin potrzebuję więcej, a i też podejść do egzaminów być może potrzebuje również kilka, no to się już robią większe kwoty pieniędzy. A jeżeli na przykład ktoś straci pracę, no to wtedy już tylko przeznacza pieniądze na to, co najważniejsze i niezbędne do życia. I tym samym prawo jazdy jest odłożone na później. Natomiast to, co też obserwuję, moja szkoła ma nazwę Restart, dlatego że ja się zrestartowałam sama. Pierwszą szkołę nauki jazdy zamknęłam po 10 latach i po 3 latach przerwy od prowadzenia szkoły wróciłam na rynek właśnie pod taką nazwą.
I w jakiś sposób ta moja nazwa mojej szkoły przyciąga tutaj do nas osoby, które właśnie próbowały kilka, kilkanaście lat temu zdobyć prawo jazdy i zrobiły przerwę od tego procesu ubiegania się o prawko.
I czas na restart.
I one czują, że jak z restartem tego nie zrobią, to już tego nie zrobią. Czyli z jednej strony prędzej czy później w człowieku, który kiedyś podjął decyzję, zapisuje się na kurs, bo chce mieć prawo jazdy, prędzej czy później ta myśl do niego wraca. Tak? Że dobra, no to czas teraz już jest dobry moment na to, tu ogarnęłam swoje życie, tu już wyzdrowiałam, czas wrócić do tematu prawa jazdy. Oni zawsze, oni czy one, być może one trochę częściej, właśnie po przerwie stwierdzają znowu potrzebę czy tęsknotę za tym niezrealizowanym wtedy marzeniem czy celem. Tak? I wybierają restart, bo sobie myślą, z restartem to już to zrobię. I z restartem kończą temat.
To już nie ma rzeczy niemożliwych. <laughs> Tak. A jak myślisz, też tak z Twojego doświadczenia, bo ja przyznam szczerze, czasami mam wrażenie, że kobiety mają taką wewnętrzną moc, że właśnie jak w którymś momencie do czegoś z jakichś tam przyczyn życiowo-losowych nie uda się zrealizować i przychodzi taki moment, myślę, między 30 a 40 rokiem życia, kiedy jednak wiele rzeczy do nas dociera w innej formie i dochodzimy do innych poziomów świadomości.
Zaczynamy w końcu siebie stawiać na pierwszym miejscu.
Tak, bo to już też często jest moment, kiedy te dzieci są większe, kiedy jakby poziom odpowiedzialności za innych nam spada i mamy poczucie, że bierzemy życie w swoje ręce. To właśnie jakbyś tak wiekowo miała spojrzeć na swoje kursantki, to jak to wygląda? Czy to się przekłada właśnie na moment, kiedy przychodzą się restartować i walczyć o swoje, czy...
No zwykle te restartujące się panie, no to są, tak jak powiedziałaś, w wieku 30, 40, czasem i więcej.
Mhm.
Nieraz miałam taką kobietę, która prawo jazdy zaczęła robić, jak miała lat 18, a przyszła do mnie w wieku lat 40 czy 40 kilku, tak? Czyli po 20, po 20 kilku latach w końcu stwierdziła, że nie, bez prawa jazdy to ja nie chcę. I nieraz się zdarzyło, że taka kobieta zdała egzamin za pierwszym razem. Natomiast co chcę jeszcze powiedzieć, że te młode dziewczyny, często robiące prawo jazdy, no bo wszyscy rówieśnicy robią, no bo dostałam voucher na prawo jazdy na 18, one nie mają w sobie takiej wewnętrznej motywacji. Nie mówię, znowu nie chcę generalizować, ale bardzo często jest tak, że są na tym kursie, no bo rodzice chcą, bo koleżanki robią, ale one mają takie stanowisko, zrobię, to zrobię, nie zrobię, to drugie dobrze.
Jasne. To też się nic nie stanie, tak?
W sumie i tak nie mam samochodu, i tak nie będę tego prawa jazdy używać i u nich ta motywacja jest znacznie mniejsza, aniżeli u kobiety, która na przykład jest mamą, która ma gromadkę dzieci, która te dzieci musi gdzieś tam czy chce wozić na zajęcia różne, szkolne, pozaszkolne, Bardzo często kobiety się wyprowadzają z miasta, gdzieś tam na peryferię czy poza miasto i też się okazuje, że już nie jest tak prosto wsiąść w tramwaj i pojechać po prostu.
Mhm. Tak, no bo już ten dostęp do środków komunikacji miejskiej już jest mocno ograniczony, tak.
Jest mniejszy, tak. I właśnie kobieta dojrzała ma znacznie większą motywację do tego, żeby prawo jazdy zdobyć. I ona nie przejmuje się pierwszym, czy drugim, czy nawet trzecim niezdanym egzaminem. Ona ma taką motywację, że walczy do końca. I czy tych podejść jest 5, czy tych podejść czasem jest 10, to nie ma dla niej znaczenia, ona po prostu idzie.
Czyli ma cel i nieważne ile zajmie, ale realizuje.
Idzie po swoje tak długo, aż tego swojego nie zdobędzie. I ja chcę powiedzieć wszystkim kobietom, które nie zdają od razu. No bo wiadomo, jedni wyjeżdżą 30 godzin i idą na egzamin. Ja znam osobiście masę takich osób. Moja asystentka, która siedzi tutaj, nie wiem, czy mogę to dodać, najwyżej wytniecie, jest na przykład takim przykładem.
Mhm.
30 godzin poszła, zdała, jeździ, tak? Masa osób w ten sposób prawo jazdy robi, no ale z drugiej strony są przypadki takie, gdzie tych godzin jest więcej, czy dużo więcej, czy trochę więcej, a podejść do egzaminu 3 albo 13.
Tak.
Natomiast później ostatecznie naprawdę to nie ma znaczenia, bo każdy jednogłośnie mówi, że ten trud, że to prawo jazdy, przepraszam, jest ważne, warte każdego poświęcenia w postaci każdej wydanej złotówki, każdej wylanej kropelki potu, każdego płaczu, łzy, stresu związanego z tymi egzaminami na przykład, tak?
Tak.
Czasem jest bezsilność, bo instruktor tłumaczy 39 raz jedną rzecz, a po raz 40 kursant nie może tego zapamiętać, czy nie może tego wykonać. Są takie momenty zwątpienia. Boże, czy ja już jestem taka głupia, że się tego nie nadaje? No ale wiadomo, trzeba poprawić koronę i działać dalej.
Tak.
I tak dobijając już do brzegu, bo rozgadałam się za mocno.
Mhm.
Chcę powiedzieć, że zdarzają się przypadki osób, które zdają egzamin od razu, za pierwszym podejściem, które później boją się wsiąść do auta. Nie używają prawa jazdy, nie używają samochodu, prawo jazdy odkładają do szuflady i po prostu temat prawka jest w ich życiu zamknięty. Natomiast te osoby, które mają niejednokrotnie wyjeżdżonych więcej godzin, podejść do egzaminu więcej niż jedno, czy nawet kilka, one naprawdę wsiadają i bez mrugnięcia oka tym samochodem jeżdżą.
Jeżdżą. Mhm. Jeszcze jedno takie pytanie, jakby kończąc już tą część naszą tutaj służbową, szkolną, tak.
Szkolną?
Jak pokonać w sobie ten lęk przed jazdą? Bo ja zdaję sobie sprawę nawet z własnego doświadczenia, ponieważ jako kierowczyni jeżdżąca no już prawie 20 lat, mam na koncie jeden wypadek, taki dosyć poważny.
To było na początku mojej drogi takiej jako kierowcy. I przyznam szczerze, miałam bardzo duży problem, żeby potem wsiąść do samochodu za kierownicę. I też jestem wdzięczna jednej dobrej duszy, dzięki której to zrobiłam, bo powiedziała, że generalnie nie odejdziemy od samochodu, dopóki ja do niego nie wsiądę. I siedziałyśmy na krawężniku przy samochodzie, no ze dobre, dobre 4 godziny wtedy, z cierpliwością pełną, na zasadzie jak będziesz gotowa, to wsiądziemy i pojedziemy, nie ma problemu. Więc jakbyś tak ze swojej strony zawodowej i swojej perspektywy mogła doradzić kobietom właśnie niekoniecznie po takich traumatycznych przeżyciach.
Po traumatycznych przeżyciach jest trudno i po traumatycznych przeżyciach może nie obyć się bez pomocy na przykład psychologa, tak?
Jak... Tak. Mhm.
I kilku sesji z nim co najmniej.
Tak.
Natomiast jak my nie mówimy o bardzo poważnych, traumatycznych przeżyciach związanych z poważnymi wypadkami komunikacyjnymi, no to co mogę dodać od siebie? Ktoś boi się jeździć, ktoś boi się, że sobie nie poradzi. My mówimy tak, no słuchaj, no wiadomo, że ty masz prawo nic nie umieć w tym samochodzie.
Mhm.
Ty siedzisz, ja siedzę obok, ja mam pedały, ja mam uprawnienia i umiejętności, więc nie bój się, ponieważ w razie, jeśli ty nie będziesz dawać rady, ja przejmę kierowanie samochodem do tego stopnia.
Możesz zareagować w każdej chwili, tak? Tak.
W jakiejś tam newralgicznej sytuacji. Jeśli trzeba będzie się zatrzymać, przerwać jazdę, to tą jazdę przerwiemy. Tutaj się naprawdę podczas jazdy, podczas nauki jazdy nic złego nie może zdarzyć. Że teoretycznie, no bo praktycznie wiadomo, ktoś w nas wjedzie i też będzie wypadek, tak? No ale my nie mówimy, no nie będziemy o tym myśleć, wsiadając do samochodu, że za chwilę ktoś wjedzie w nas i będzie wielki, poważny wypadek drogowy.
Jasne.
Co jeszcze? Każdy przyswaja te umiejętności w swoim tempie. No więc my mówimy, zaakceptuj to, że być może po 10 godzinach ty znowu musisz mieć powiedziane, jak pracować na sprzęgle, żeby ruszyć tak, aby auto nie zgasło. Jeden złapie to na pierwszej godzinie, a drugi potrzebuje tych godzin więcej i być może dłużej będzie mu przychodziło przyswojenie tej czy innej umiejętności. Daj sobie czas i też zaakceptuj fakt, że być może na 30 godzinach się nie skończy. No i tyle, tak?
Jasne. No tak.
No nic więcej tutaj nie mogę dodać i powiedzieć, nie bój się, bo to jest super fajnie i zobaczysz, jak będzie wspaniale, bo nie każdemu, nie dla każdego ta lekcja jest miła, lekka, łatwa i przyjemna. Wiele jest osób takich, gdzie ta jazda generuje stres i tego stresu ciężko się pozbyć tak na pstryk.
Tak.
Ja myślę, że jak ktoś pomimo stresu działa, czyli jest takie powiedzenie bój się i rób, to sam dojdzie do wniosku, że strach miał wielkie oczy. I po pewnej ilości godzin i po pewnej ilości kilometrów przejechanych za tą kierownicą, to nie jest aż tak straszne, jak mogło się na początku wydawać.
A wręcz przeciwnie, to jest jedna z największych przyjemności.
Dokładnie tak.
Dla mnie akurat jazda autem jest mocno terapeutyczna, więc
Wiele osób, które na początku się bały jeździć i często jest Nie wiem, skąd wynika w ogóle takie przeświadczenie, ale ja często słyszę, ja się chcę zapisać na kurs, ale jestem trudny przypadek. Proszę wziąć na mnie poprawkę, mieć do mnie więcej cierpliwości niż do reszty, bo ze mną będzie trudno. A moje pytanie, ale skąd ty to wiesz? No tak czuję.
No tak.
Również wtedy, kiedy właśnie tak osoba uprzedza nas o tym, że ona jest ciężkim przypadkiem, dość szybko potrafi ta jazda zacząć sprawiać frajdę i przyjemność.
To super. Kończąc już tak całkiem optymistycznie, to co? Zachęcamy, żeby sięgać po tą niezależność.
Oczywiście sięgajmy po swoje marzenia.
Tak.
I te, i inne, i te motoryzacyjne, i każde inne. My też zasługujemy na to, żeby spełniać marzenie. Mamy tylko jedno życie.
Korzystajmy z tego w pełni zatem. Dzięki, Monia.
Dziękuję.